Co kupiłam z obecnej promocji Rossmann i czy było warto? Część druga. Ten tusz to moje ostatnie odkrycie. Moje rzęsy wyglądają po nim przepięknie, są pogrubione, wydłużone i do tego odżywione, ponieważ ta maskara jest wysoko odżywcza i zawiera substancje, które je pielęgnują i wzmacniają. Ma dosyć specyficzną jak dla mnie szczoteczkę, w której włoski z jednej strony są krótsze, a z drugiej dłuższe. To sprawia, że możecie precyzyjnie dotrzeć do rzęs od samej nasady i naprawdę efekt, jaki ona daje na rzęsach, to jest po prostu miodzio. Podkład, w którym się zakochałam od pierwszego użycia. Ma świetne krycie i do tego pięknie nawilża, więc będzie idealny dla cery normalnej bądź suchej. Wygląda bardzo naturalnie, fajnie stapia się ze skórą i do tego przepięknie pachnie ogórkiem. Klej do brwi z N Y X, na którym przyznam, że trochę się zawiodłam. Totalnie u mnie nie działa, nie utrwala moich brwi, natomiast ciągle próbuję i daję mu szansę, ale jak na razie dla mnie były to pieniądze wywalone w błoto. Więcej produktów z promocji oraz to, jak radzą sobie w akcji, znajdziecie również w najnowszym filmie.